Katarzyna Matusz.
Ksiądz Stanisław Szlassa.
Pamiętacie naszą książkę o niektórych lękach mężczyzn? Najczęstsze pytanie, które zadają nam dziennikarze, brzmi, czego boją się mężczyźni, więc?
Nie ma jednej prostej odpowiedzi, ale cały czas powtarzam to samo, że mężczyźni najbardziej boją się tego, że zostaną odkryci, że okaże się, jacy są naprawdę, co w, co w nich tak naprawdę drzemie. Mężczyźni boją się porażki, boją się przegranej, boją się, że ktoś ich wykorzysta, użyje do czegoś, do czego, do czego oni nie chcą być, w czym nie chcą brać udziału. Mężczyźni boją się, że, że okaże się, jacy oni są naprawdę.
Dzisiaj jest dziewiętnastego marca, a więc świętego Józefa i pod tym kątem specjalnie dla Was przygotowujemy to nagranie. Dlaczego Józef jest taki ważny?
Mnie święty Józef bardzo, bardzo frapuje, interesuje. Jest bardzo ciekawą postacią biblijną, historyczną, ale nie tylko ze względu na to, że był opiekunem Jezusa. Dla mnie w tym roku jakoś celebruję i przeżywam ten wymiar świętego Józefa, jego życia, że w Piśmie Świętym w zasadzie nie ma żadnej, żadnego zdania, które on by wypowiedział. Tak jakby on jakby był niemy, ale tak naprawdę mówi cały czas i to bardzo dużo, ale mówi swoim życiem, mówi swoją postawą, mówi o swoich lękach, mówi o obawach, mówi o tym, że jest prawdziwym mężczyzną również dla dzisiejszego, dla dzisiejszego świata, bo próbuje zostawić Maryję, nawet nie tłumacząc jej, że, że ją zostawia, a w sobie ma takie myślenie, że to będzie dla jej dobra. Jest bardzo, bardzo takim prawdziwym w tym obrazie, mówi swoim życiem. Nie mówi, nie opowiada, nie tłumaczy, nie zapowiada, ale bardzo dużo robi, bardzo dużo działa, jest takim bardzo aktywnym. Józefa można poznać przez działanie. I to biorę dla siebie w uroczystość świętego Józefa i też chcemy to razem Wam, mężczyznom, przekazać, zostawić ten obraz, żeby inni dowiadywali się o Was i odczytywali Was przez Wasze uczynki, przez Wasze postawy, przez Wasze zachowania, nie przez słowa, nie przez deklaracje. Może Wy też weźcie dla siebie świętego Józefa jako obraz mężczyzny, jako obraz mężczyzny w relacji, jako, jako opiekuna, jako, jako kogoś, kto spełnia ważne zadanie życiowe, ale którego można poznać nie po tym, co deklaruje, nie po tym, co opowiada, ale po tym, jak funkcjonuje, po tym, jak robi, że można na nim polegać, że Jest człowiekiem, który daje, daje poczucie bezpieczeństwa i że wy możecie takimi być, że, że wy możecie być tymi, którzy swoim życiem pokażą, że, że przy was można czuć się bezpiecznie, że jesteście osobami wartościowymi, że jesteście ciekawi, że jesteście osobami, przy których, przy których ciekawy jest świat, że można ciekawie z wami spędzać czas, że nie boicie się wyzwań, że nie boicie się trudności, że będziecie i że to robicie, pokonujecie trudności i że siebie rozwijacie.
Teraz trwa wojna cały czas w Ukrainie. Co polscy mężczyźni mogą zrobić tutaj, na miejscu? Oczywiście widzimy, jak fantastycznie wielu z Was się angażuje, ale co jeszcze na co dzień my możemy zrobić?
To jest ważne, żeby nie pójść, nie pójść w fantazjowanie, żeby sobie teraz nie wyobrażać, że teraz będziesz drugim Rambo, który poleci na Ukrainę i tam zrobi porządek, ale że, że tutaj jest miejsce na to, żeby kształtować swojego ducha, kształtować swojego ducha też duchowo, tak w dobrym tego słowa znaczeniu, przez modlitwę, życie sakramentalne, przez, przez bycie szczerym, uświadomienie sobie, jakie masz ideały, co jest dla ciebie ważne, jakie miejsce w twoim życiu zajmuje Bóg, jakie miejsce w twoim życiu zajmuje ojczyzna, jakie miejsce w twoim życiu zajmuje rodzina, jakie bliskie osoby masz wokół siebie i zadbać o te osoby, zadbać o te osoby tych, których tutaj masz. Możesz również angażować się, pomagając tym, którzy w tej chwili bardzo potrzebują pomocy.
Trwa Wielki Post. Co w tym czasie możemy jeszcze zrobić? Jak tego Wielkiego Postu nie stracić?
Wielki Post to jest przede wszystkim czas przemiany samego siebie. To nie jest czas, kiedy ty masz modlić się i myśleć o tym, żeby ktoś się zmienił, że czekać, aż ktoś, ktoś dokona jakiejś zmiany w swoim życiu. Ale Wielki Post jest czasem dla, dla refleksji, dla bycia bliżej samego siebie. Możesz zrobić sobie takie ćwiczenie, żeby podzielić kartkę na trzy, na trzy kolumny i, i wypisz sobie, jakie są twoje mocne strony, jakie są twoje osiągnięcia, jakie są twoje sukcesy, jakie są twoje potencjały, co, co masz w sobie, co, co już zrobiłeś, ale też jakie są twoje możliwości, co masz do dania, co możesz ofiarować drugiemu człowiekowi, co drugi człowiek może od ciebie otrzymać, ponieważ ty to masz, masz to w sobie.
Życzymy Wam dzisiaj dobrego, pięknego dnia. Niech on będzie wypełniony pokojem i miłością. Zaglądajcie do naszej książki. Też kupicie ją w Bonito i w wielu księgarniach internetowych.
A święty Józef niech będzie patronem dla was, takim obrazem Obrazem mężczyzny, obrazem mężczyzny będącego w relacji, obrazem mężczyzny, który jest opiekunem, przy którym można czuć się bezpiecznie, ale również obrazem mężczyzny, który ma zdrową relację z Bogiem.
Wszystkiego dobrego. Katarzyna Matusz.
Pozdrawiamy Was, Stanisław Szlassa.